Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj znowu przykład bardzo praktycznego wykorzystania drukarek trzy D w codziennym życiu, również właśnie w warsztacie. Stąd to tło, czyli no bo jesteśmy w warsztacie Domidrewno. Proszę bardzo, słuchajcie, tutaj jest kilka elementów, które dzisiaj chciałem Wam pokazać. To jest jeden element. Tutaj macie element drugi, który będzie bardzo pomocny. Są również takie motylki i są również takie elementy. No i teraz od czego zaczniemy? Może od tego elementu, ponieważ to, to jest element taki, który jest naprawdę bardzo pomysłowo zrobiony i pierwowzorem tego elementu jest element wsuwka, która, którą wsuwamy bokiem do slotu T-owego, do tego rowka T-owego i później przekręcamy, ona się blokuje samoczynnie i właśnie dokładnie tak, tak samo jest wymodelowany właśnie ten element. Model wykonany jest tak, że wkładamy ten t-nut tutaj do środka, wklikujemy i on już nam nie wypadnie. Więc to jest element pierwszy tutaj tego zestawu, który będzie nam się przydawał. Jedziemy dalej. Element drugi, który chciałem Wam pokazać, to taki oto wydruk. Tutaj jest gniazdo sześciokątne w środku, więc wkładamy tutaj nakrętkę, wciskamy ją, ale jeszcze ona by w tym momencie wypadła, prawda? I tutaj jest kolejna ciekawostka, zobaczcie. Zabezpiecza się to wszystko podkładką. I tak wygląda docelowy element, który jest następnie wciskany tutaj w slot, właśnie ten T-owy w stole. Pach! No i zobaczcie, on już sobie tutaj ładnie się przesuwa. I teraz możemy już tutaj przykręcać. To jest akurat pod M sześć śrubę. I tak to będzie też zrobione. I kolejnym wydrukiem są takie oto motylki. Również tutaj gniazdo na łeb sześciokątny, więc nie trudno się domyśleć. Wkładamy sobie, zobaczcie, normalną śrubę i już to możemy świetnie tym operować. No również tutaj będzie to w tym miejscu pasować.
Chyba lewą ręką pracuję. Tak, pasuje. I o to właśnie chodzi. No i tutaj, skoro już jestem, myślę, że również wszystkie osoby, które mają do czynienia z jakimiś maszynami, wiedzą, że żeby zamocować materiał, są czasami właśnie potrzebne takie oto schodki. Tutaj będzie deseczka włożona, która będzie właśnie dociskana tego typu śrubą. To jest naprawdę fajny patent. Także sami widzicie, że jeśli projektant ma otwartą głowę, ale też potrafi posługiwać się suwmiarką, żeby pomierzyć te wszystkie elementy stalowe, które chce wykorzystać. No i słuchajcie, mamy Killer Combo, nowy model, zupełnie unikatowy, nowy kształt, a z-, przez zastosowanie tych stalowych łączników mamy dużą wytrzymałość. Nie powiedziałem tutaj tylko o materiale, który użyłem, ale myślę, że znowu, kiedy widzicie ten limonkowy, taki transparentny materiał, nie trudno się domyślić, że tutaj jest wykorzystany P E T G. To akurat jest P E T G od fiberlogy i teoretycznie można byłoby tutaj zrobić również to z A B S-u, ale miałem akurat resztkę. Te elementy nie są duże, więc mówię, dobra, jadę, wykorzystam końcówkę tego materiału. Dziękuję serdecznie za film ode mnie. Dwa kciuki w górę. Dzięki, Mariusz, za podzielone, że się podzieliłeś tymi modelami z nami. Link do tych modeli macie w opisie, są one na Thingiverse udostępnione. I my widzimy się już niedługo. A to wszystko, które tutaj Wam pokazałem, już tworzę właśnie taki naprawdę porządny stół do właśnie do, do mojej maszyny C N C. Dzielny maluch, który jest niesamowicie dokładny, to już zobaczycie na Domidrewno. Serdecznie oczywiście zapraszam. Na razie, cześć.